Od kilku lat Powiat Legionowski prowadzi akcję Podaruj 1% bliskim. Zachęcamy naszych mieszkańców, żeby przy rozliczeniu podatku przekazywali 1% swojego podatku na rzecz organizacji pozarządowych, które działają na naszym terenie, lub na rzecz naszych mieszkańców, którzy środki z 1% zbierają. Informacje o tych, którzy zbierają środki w ten sposób, możecie Państwo znaleźć na stronie internetowej powiatu powiat-legionowski.pl w dziale dla mieszkańców w zakładce PIT 2019. Pamiętajcie, rozliczając podatek, możecie wesprzeć swoich sąsiadów albo organizacje, które działają na naszą rzecz.